Witam, dzisiaj pogadamy o gadżetach. Zanim przejdziemy do głównego gadżetu, takiego związanego z komputerem, to pokażę wam jeszcze inne dodatkowe bajery. Kupiłem sobie GoPro osiem i nie dlatego, że jeżdżę na rowerze, na rolkach, będę skakał ze spadochronem często, ale kupiłem sobie tą kamerkę dlatego, że ona może wysyłać, słuchajcie, obraz przez Wi-Fi i przydaje mi się na przykład do streamowania, także mogę streamować bezpośrednio, a można ją nawet podpiąć, jeżeli się ma taką odpowiednią przejściówkę pod H D M I i wtedy można jej używać jako kamera komputerowa albo na przykład tak zwany webcam, czyli kamerka internetowa. W innych materiałach wam coś pokażę z tej kamery, jakie ma nagrania, ma fajne slow motion, zobaczycie. A, i jeszcze oni zrobili w tej wersji, że nie potrzeba żadnego dodatkowego, słuchajcie, pokrowca, nie trzeba etui, ona sama w sobie jest już wodoodporna, także po prostu można ją wrzucić do wody. Sprawdzałem, testowałem, działa. To są moje zakupy, gdy wchodzę do sklepu, gdzie jest wszystko po pięć dziesięć złotych, ale może się przyda. Turystyczny widelec, łyżka, nóż, o, taki niezbędnik, żeby taką saperkę sobie kupić, ale może się przyda. Światło w ciemności zawsze się przyda, to jest w ogóle jakaś najtańsza czołówka, ona kosztowała bodajże cztery złote. O, to jest z tej saperki jeszcze. Tu jest jakiś bajer i to ma być podobno na komary i na kleszcze do psikania, coś jak off. No i nóż. Nóż akurat nie jest tutaj chiński, bo szwedzki. E, jest to oczywiście Mora Knife, czyli tak zwana mora. Coś przygotować przy ognisku. To jest stal nierdzewna podobno, ale powiem wam, że jeżeli używacie zmywary i tam są środki chemiczne, no to... No w każdym razie, no to chyba jest dowód, że kupiłem drugi, tak? No, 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 no właśnie. Świecące wieże, tak zwane towery LEDowe, jest to L T sto. Od Corsaira sprzęt, który jest dopełnieniem całego stanowiska. Jeżeli macie podświetlany, jeżeli chcecie rozszerzyć podświetlenie waszego stanowiska, no zaraz zobaczycie w ogóle, o co w tym chodzi, bo to chyba takie zagmatwane. No i tutaj system, słuchajcie, L S sto, system pasków LEDowych, który zamocujemy sobie za monitorami, e, po to, aby rozszerzyć tak zwane wrażenia. W skrócie, jeżeli będziemy takie rzeczy montować gdzieś za monitorem, czy za jakimś tam dużym telewizorem, to powinniśmy uzyskać taki efekt rozszerzonej rzeczywistości, jakkolwiek to brzmi. Jeszcze jest taki bajer, który nazywany jest Nexusem. Jest to sprzęt, jak widzicie, tutaj przyłączamy to do klawiatury, e, i powinniśmy móc dzięki temu właśnie bajerowi, dzięki temu gadżetowi po prostu sobie sterować naszym oświetleniem praktycznie, e, wszystkich rzeczy, jeżeli posiadają R G B. Możecie słyszeć w tle jakieś samochody i tak dalej, bo mam okno otwarte, bo jest ciepło. O, proszę bardzo, proszę bardzo. Jakieś pudełko. Ewidentnie to są podstawy. Kupa papierów i instrukcji. Mm, chyba zasilacz. I... A, i kabel do połączenia tego razem albo z innym sprzętem chyba. Takie kostki. No, tak to wygląda. Fajne jest. Od spodu jest taki antypoślizgowy materiał. No, chyba tak.
Dobra, tutaj mamy kabel U S B, to na pewno do kompa. Mamy to do kompa wpięte. Teraz pomiędzy sobą połączymy. Coś zaczęło świecić. O, proszę bardzo. Jakaś kostka. To nie są takie byle jakie. To są grube sprawy. A co to? Też zasilacz? Okej, jeden zasilacz. Jakieś łączenia U S B-ki. A widzicie, wystarczyło kurczę zaktualizować oprogramowanie, ale ładnie się świecą teraz. Wow, co jest? Aj, ta kamera się nie nadaje chyba do przechwytywania takich rzeczy, czekajcie. No, ale działa, dobra. To ustawiamy i lecimy z następnymi. Dobra, tu się zaczynają schody. Tu się zaczynają schody, ponieważ tak, po pierwsze mamy dwa takie dłuższe, e, tutaj mamy dwa krótsze. I generalnie mam dwa monitory, a taki jeden zestaw jest na jeden monitor bądź telewizor, więc dwa pójdą, to się na tyle w ogóle monitora montuje. E, tutaj musimy jeszcze dodać do tego takie naklejki są, e, dwustronne, e, i potem jeszcze coś takiego, taką kostkę i to podpiąć, potem ze sobą to podpiąć i jeszcze... A, o, może tak zaświecę, to będzie trochę jaśniej. Dobra. Okej. Ja nie mam takiego płaskiego tyłu. Będzie to działać? No, w teorii to powinno tak wyglądać. Tu montujemy jedno, tu montujemy na dole i krótkie po bokach. Ciekawe jest to, że te uchwyty, które tutaj są, zobaczcie, w środku mają tak jakby taki kawałek magnesu i jeżeli zamontujemy to w ten sposób, przykleimy, to nie będziemy musieli tego odrywać, bo my tak naprawdę nie używamy taśmy, tylko to są kawałki takie magnesów. I teraz taki jeden kawałek sobie po prostu ściągamy taśmę. Tutaj dajemy jeden, cyk, drugi, przykładamy. Tylko nie tą taśmą klejącą, o. I zobaczcie, mamy te kawałki, te płytki takie. Cyk, cyk, cyk. I to teraz przyklejamy po prostu. Tak o. Dociśnięte, dociśnięte, dociśnięte. I teraz patrzcie, niby jest przyklejone, trzyma się dobrze, ale możemy to po prostu ściągnąć. To zostaje na swoim miejscu. Trzyma się. Poprzyklejałem to. E, jedna jest uwaga, dołączono tutaj więcej takich uchwytów, więc jak widzicie, czasami to tutaj opada, czyli jest zbyt ciężkie. Dlatego te uchwyty dodatkowe można jeszcze tutaj przymocować. Ja sobie nawet zaraz dam. Ach, zaraz, zaraz, bo ja to chyba źle łączę. Połączyć ze sobą. Okej, kable, żeby połapać. Dobra, udało mi się wszystko zrobić. Co prawda tak trochę na dziko, ale na pewno to połączymy później. I teraz chwila prawdy. Podłączyłem sobie końcówkę jednej taśmy tutaj. Ona robi koło. E, następnie U S B do kompa i zasilanie.
Działa. Jak widzicie, za mną udało mi się to już uruchomić. Dodatkowe mamy wieże, mamy też podświetlenie tego monitora z tyłu. No i reszta urządzeń, jak widzicie, też jest podświetlona, bo u Corsaira to działa tak, że każde z tych urządzeń możemy oczywiście wpiąć do komputera, ale każde z tych urządzeń jest osobnym urządzeniem, osobno oświetlonym. Natomiast dzięki oprogramowaniu I C U E od Corsaira możemy to wszystko razem połączyć. Możemy nadać temu jakiś profil, tryb, że albo działają całkowicie osobno wszystkie urządzenia, te oświetlenia tych urządzeń, albo one są ze sobą zsynchronizowane. Jak widzicie, ja tutaj sobie teraz zapalę na chwilę światło. Jak widzicie teraz tak, tutaj mamy te dwie wieże, za tym monitorem też mamy trochę już tego zielonego, tej poświaty. Mogę to oczywiście zmienić tutaj, pomarańczowy, żółty i tak dalej. Najlepiej by było jeszcze wyłączyć sobie światła. Możemy sobie po prostu klikać i zmieniać, jakie chcemy tutaj oświetlenie mieć wokół tego monitora. Czerwone, żółte i tak dalej, i tak dalej. Jeśli mam być szczery, moje stanowisko niezbyt nadaje się do pięknego eksponowania właśnie tych urządzeń, dlatego że e, o ile te wieże są widoczne, to na przykład tego oświetlenia, które powinno teoretycznie odbijać się na przykład na ścianie, nie zobaczymy. Dlaczego? Ponieważ ja nie mam czystej ściany, tylko mam ją oblepioną takimi piankami akustycznymi. To jest po pierwsze. Po drugie, ściana ta jest oblepiona piankami ciemnymi. One mają taki grafitowy kolor, a najlepiej się odbija kolor na, zgadnijcie jakiej ścianie? Białej. Wtedy byśmy mieli blisko ścianę za monitorem bądź telewizorem i idealnie by się to wszystko odbijało. Teraz Wam tutaj w tym momencie pokazuję na ekranie, jak to mniej więcej wygląda na różnych spotach reklamowych albo filmach innych youtuberów i naprawdę to robi wrażenie. Oczywiście ktoś może powiedzieć, że to jest na potrzeby tego filmu, że to jest ulepszone, ale nie, no to faktycznie tak po prostu działa. Chodźcie, teraz Wam pokażę, jak wygląda ten program. Program ten już pokazywałem, na pewno się z nim zetkniecie, jeżeli macie sprzęt Corsaira bądź planujecie prędzej czy później. Natomiast tutaj co nam się pojawiło? Przede wszystkim pojawiły nam się, słuchajcie, te dwie zakładki L S sto Starter Kit, czyli to jest to urządzenie, które razem z paskami L E D z tyłu monitora daliśmy. No i możemy sobie ustawić, jak to wygląda, jak jest oświetlone. Po lewej stronie mamy różnego rodzaju efekty, jakąś bibliotekę efektów mamy, także możemy też tutaj zobaczyć, jak to będzie wyglądało. Mamy podgląd, także to jest, jeżeli chodzi o oświetlenie tego monitora z tyłu, a tutaj mamy dodatkowo te dwie wieże. Też możemy te dwie wieże sobie ogarniać. E, mniej więcej mamy podgląd, lewa, prawa, tutaj też hardware lighting. Wszystko to możemy sobie dostosować tak, jak nam pasuje. Proszę bardzo. I możemy sobie odpowiednio to dostosować, zarówno to oświetlenie z tyłu monitora, jak i oświetlenie na wieżach. Jak widzicie, reaguje jak equalizer, który po prostu drga w rytm muzyki.
Tak wygląda, jest zabezpieczone folią. To jest już taka podstawka, można jeszcze to zamontować na takie oto oklejane właśnie taśmą dwustronną, więc możemy to wtedy sobie na przykład gdzieś tutaj pod biurko podwiesić. Dobra, podłączamy. Dzięki temu urządzeniu mogę teraz sobie zarządzać dotykowo, bo to jest taki dotykowy panel, jak widzicie, dodatkowymi bajerami, a dokładniej wszystkim, co mam tak naprawdę od Corsaira. Bo zarówno mogę zmieniać tutaj oświetlenia jednym kliknięciem, proszę bardzo, o, klikam, cyk. Mogę sobie dostosować głośność jakiegoś tam, nie wiem, utworu, który gra, albo całego systemu. No i takie urządzenie możemy sobie tutaj postawić, o, koło na przykład Stream Decka i będziemy sobie tutaj bajerować. Ale myślę, że o tym wspomnimy na potrzeby następnego materiału. E, to jest taki jakiś bajer, taki smaczek, można powiedzieć, takie dopełnienie naszego centrum dowodzenia. Dzisiaj ulepszyliśmy trochę stanowisko, jak widzicie, trochę sprzętu od Corsaira wpadło. Oprócz tych bajerów oświetleniowych wpadł także bajer, który w przyszłości mam nadzieję, że jeszcze zahaczymy, czyli Nexus. Całe te takie do sterowania, ta konsoletka. E, muszę wam powiedzieć, że ogólnie oświetlenie jest gites, natomiast jeżeli chodzi o te oświetlenie na monitor, ja wiem, że są takie monitory i są produkowane, już wbudowane takie mają rzeczy, tak samo telewizory, natomiast myślę, jeżeli ktoś jest zapalonym fanem podświetlania wszystkiego, to na pewno coś takiego mu się to przyda. Ja w każdym razie dziękuję wam dzisiaj za oglądanie, życzę wszystkiego dobrego. Jeżeli chcecie informacji odnośnie tych sprzętów, to w opisie wam dodam i widzimy się w następnym materiale. Do zobaczenia, cześć!